Ja jestem artystką, więc ja przekazuję prawdę, emocje. Ja nie jestem piosenkarką, która codziennie występuje w musicalu, trzaska 3 musicale i po prostu ma to zrobione. Ja wiem, że to są tylko mięśnie, więc tak, szkolę się z tego, mówię tak, okej, na tym Opolu nie umiałam tego robić, bo nie jestem piosenkarką, bo nie śpiewałam, tak jak później mi artyści mówili, jak oni cię wypuścili? Przecież ja codziennie trenuję, chodzę do wokalnych trenerów i tak dalej.
Też chciałem nawiązać do twoich wokalnych występów, bo było kilka tych, które zakończyły się wpadką. Nie poddajesz się, uczysz się dalej, zamierzasz śpiewać dalej?
Nie, nie uważam, że to były wpadki.
Okay. Czyli fałszowania czy jakichś takich innych technicznych problemów nie nazywamy wpadką.
Człowieczy los nie jest bajką ani snem. Człowieczy los jest zwyczajnym, szarym dniem.
Wiesz co, myślę, że to, że podczas koncertu w Opolu wyszłam pierwszy raz na scenę, jestem aktorką, nie byłam w ogóle do tego przygotowana. Powiedzieli mi, że mam iść wystąpić. Zestresowałam się, upadłam przedtem na scenie. Nie jest to w ogóle, nie jestem piosenkarką, więc nie wiem, czego ode mnie się wymaga.
Dobrze, ale był też...
Ja jestem aktorką, zagrałam Annę German i nie wiem, dlaczego to musi być jakby wpadka. Wpadkę zrobili dziennikarze czy media, bo zaczynają mówić o tym, że Joanna Moro zmasakrowała Annę German. No nie wiem. To jest przykre, bo nie zabiłam jej, nie zrobiłam nic złego.
Dobrze, ale był potem jeszcze występ Ale był potem jeszcze jeden występ na letniej trasie dwójki, który też w telewizji usłyszeliśmy coś, co jakby no, odbiegało od dobrego występu.
Naprawdę?
Tak?
Nie wiem. Ja widziałam koncert, powtórkę i było bardzo ładnie. To, że na przykład technicznie podczas jakiejś gdzieś tam powtórki był puszczony głos w ogóle nie wiadomo skąd, to nie wiem, bo ja na koncercie wystąpiłam i proszę zapytać ludzi, którzy siedzieli na koncercie, było wszystko okej, było zgodnie z planem. To jest po prostu nie fair. To jest po prostu nie fair i robienie wielkiej krzywdy. I mam nadzieję, że ludzie też jakby, po pierwsze ludzie, którzy śpiewają i ludzie w ogóle, którzy właśnie coś takiego mówią, zbadają najpierw sedno sprawy, bo to jest po prostu nieprawda. Więc to jest słabe, że ktoś mi wmawia coś, czego nie było i stawia mnie w złej sytuacji. Mam wrażenie, że to jest po prostu słabe ze strony tych innych ludzi, że mnie oskarżają o takie rzeczy. Nie wiem po co.
Wiesz, ale my dziennikarze też jesteśmy zwykłymi odbiorcami tych występów.
Tak, tylko że ten występ to była powtórka, gdzie był po prostu puszczony głos, nie wiem skąd w ogóle, nie wiem w ogóle, co tam się stało. Bo jakby to była powtórka, na samym koncercie to był początek koncertu. Normalnie daliśmy cały koncert, było wszystko okej. A to, że ktoś technicznie specjalnie podłożył, nie wiem czy specjalnie, bo może nie specjalnie, nikt tego tak naprawdę nie wie, no tak się zdarza, to są koncerty, to jest jakby na żywo, tak?
Ale w takim razie nie zniechęca cię to, żeby ponownie występować na scenie w telewizji, skoro...
Nie, nie zniechęca mnie to, bo jakby ja jestem pewna siebie.
To jest super postawa, naprawdę.
Jest to trudne na pewno, bo ktoś mi wmawia, że czegoś nie dam rady zrobić. Wyobraź sobie, że jestem teraz na Forcie Boyard i tak jak mówicie, dam radę, dam radę, spoko, to ktoś mi mówi, nie dasz rady, nie dasz rady, jesteś beznadziejna, nie umiesz. No więc to jest przykre, mam nadzieję, że to się skończy, bo to jest naprawdę...
Ale wiesz, ale jeżeli sama mówisz, że nie jesteś piosenkarką, to może nie ma sensu się pchać po raz kolejny na scenę, żeby śpiewać na niej.
Wiesz co, myślę, że dużej rzeszy ludzi przede wszystkim przekazuje, tak jak na przykład Kora, którą podziwiam i kocham, i ona przekazuje emocje, ona przekazuje swój stan, ona przekazuje prawdę. Ja jestem artystką, więc ja przekazuję prawdę, emocje. Ja nie jestem piosenkarką, która codziennie występuje w musicalu, trzaska 3 musicale i po prostu ma to zrobione. Ja wiem, że to są tylko mięśnie, więc tak, szkolę się z tego, mówię tak, okej, na tym Opolu nie umiałam tego robić, bo nie jestem piosenkarką, bo nie śpiewałam, tak jak później mi artyści mówili, jak oni cię wypuścili? Przecież ja codziennie trenuję, chodzę do wokalnych trenerów i tak dalej. No tak, tak się może zdarzyć. Zrobiłam przedtem 15 koncertów, gdzie wyszło okej. No ale tutaj akurat wyszło nie okej i wszyscy trąbią tylko o tym. No to może zobaczcie inne koncerty.
Ale fajnie jest to wyjaśnić, super. Ja się cieszę, że dzisiaj...
Wiesz, robię też recitale, gdzie też śpiewam, gdzie śpiewam na żywo. No i nie zawsze wszędzie każda nutka będzie Fort Boyard czy Fort Boyard, tak? Ale ludzie są zadowoleni. Nie wiem, jak normalnie śpiewamy sobie, nie wiem, u nas były takie na przykład biesiady czy coś, to to jest fajne, to jest razem, to jest w ogóle zdrowe, to jest oddychanie, więc nie wiem, oczywiście ja rozumiem, że jeżeli to jest takie straszne, że się pcham do tego i mówię, kurde, jestem piosenkarką, jestem super, słuchajcie mnie. Nie, czy ja taka jestem, czy ja się jakoś natrętnie do tego podchodzę? Nie, ja nigdy nie mówię, że jestem, że to robię super, czy ja tak powiedziałam?
Mam nadzieję, że będziesz czerpała z tego radość, bo to jest najważniejsze.
No zdecydowanie, że będziecie mnie podtrzymywać w tym, że po prostu przyjdziecie i na następnym koncercie wszyscy jesteście, mówimy, tak, jedziemy z tobą, chodźcie, śpiewamy razem, woo, woo!
Ale przecież my się cieszymy. Jesteśmy w pierwszym rzędzie, dobra. Zrobimy to. Umowa stoi.
No mam nadzieję.
Dzięki.